Jarosław Tarnicki, miejscowość Tuchowo na Mazowszu, Przemysław Matysik z hodowli roślin Strzelce. Jesteśmy na okazałej plantacji na polu, na polach, gościmy na polach pana Jarosława. Jest tutaj prezentowana na tym polu, na łącznym areale ilu hektarów?
Rzepaku jest zasiane 25 hektarów tej odmiany.
No, odmiany populacyjnej, odmianie Chrobry. Chcieliśmy pana Jarosława wypytać o kilka takich zagadnień związanych z uprawą, z produkcją rzepaku, produkcją odmian liniowych, ponieważ no, w zeszłym roku uzyskał pan odmian populacyjnej średni plon w gospodarstwie ile wynosił?
Z tej odmiany Chrobry w tamtym roku średni plon uzyskany został 5,1 tony z hektara.
Jestem ciekawy, jakie są według pana najważniejsze generalnie elementy uprawy, takie powiedzmy abecadło uprawy rzepaku, tak w kilku zdaniach.
Znaczy no, <laughs> witam serdecznie. Jak chodzi o odmianę Chrobry, no dlaczego wybór na Chrobry padł? Przede wszystkim ja uprawiam rzepaki, mój jest taki, że ma być ładny rzepak i nie za drogi w zakupie odmiana. Chrobry był zasiany już trzeci rok z rzędu, jest zasiany. Odmiana, która idealnie adaptuje się do warunków klimatycznych i warunków glebowo-klimatycznych mojego gospodarstwa.
Jednak lepiej to toleruje względem innych odmian populacyjnych te słabsze warunki.
Tak.
Właśnie takie słabsze, mozaikowatą glebę, słabsze kawałki, to bo tak jak pan mówił, no średnia gleb tutaj to jednak są średnie do słabych i czy możemy tak stwierdzić?
No nie są. Tak, możemy stwierdzić z pewnością, że jego adaptacja do warunków glebowych jest prawie idealna. On się adaptuje do gleb mozaikowatych, gdzie mamy ziemię powiedzmy dobrą, nagle słabszą ziemię, nagle jakiś przepał piachu. A rzepak generalnie no, na słabszej ziemi, jak gdzieś tam powiedzmy jest jakiś, wystąpi łacha piachu, no nie będzie tak jak tutaj okazały, będzie niższy, ale będzie, nie uschnie. Na wiosnę średnio wcześnie startuje, co pozwala na to, że można wykonać dosyć precyzyjnie nawożenie azotowe w nim. Dawka azotu jest dzielona na dwie równe części, które są, pierwsza jest oczywiście na start dawane jest około tam 100 kg azotu w czystym składniku, druga jest około tam 2 tygodnie później dawana podobna, ale o czym chcę wspomnieć? Przede wszystkim o tym, że bardzo dobrze wykorzystuje ta odmiana Nawozy pochodzenia naturalnego, takie jak obornik, gnojowica. Do tego uprawa czy orkowa, czy bezorkowa, to już zależy, jak termin pozwala. Siew optymalny, czyli do 15 sierpnia. W obsadzie tutaj jest obsada mniej więcej plus minus około 60 roślin na metr kwadratowy. No i przede wszystkim zabiegi pielęgnacyjne, takie jak dbanie o to, żeby nam tu chowacz nie zrobił jakiejś rozróby czy słodyszek. Czyli tutaj powiedzmy dbanie do tego odżywianie mikroelementami, przede wszystkim bor, mangan, molibden. Też dbanie o to. No i dbanie o to, żeby ta roślina, skracanie przede wszystkim, no i żeby zdrowa była. Jak ją utrzymamy w dosyć dobrej kondycji zdrowotnej, że nie wystąpi jakaś sucha zgnilizna, zgnilizna twardzikowa, nie będzie jej dosyć dużo. Do tego warunki pogodowe, czyli będzie trochę wilgoci, wody i niezbyt wysokie temperatury, to odmiana bardzo wdzięcznie plonująca i stabilnie plonująca i jak widać, no, dosyć zdrowa odmiana. A dlaczego populacja? No, generalnie jak gospodarze nie widzę za dużej różnicy w plonowaniu odmian hybrydowych do odmian populacyjnych. No wiadomo, no, hybryda powinna wykazywać się tą wybujałością cech swoją, ale u mnie na gospodarstwie uzyskuje się plony podobne co do i odmian populacyjnych, a jedynie Chrobry wykazuje potencjał plonowania ciut wyższy niż inne odmiany. I dlatego wybór głównie pada właśnie na chrobrego.
Czy w Pana technologii zauważa Pan jakieś problemy z chorobami dla tej odmiany, dla innych odmian?
Nie, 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 nie. To jest generalnie jest o zabiegi na choroby, kiedy jest lustracja pola przeprowadzana, jest widoczne jakieś objawy, są wykonywane na bieżąco razem z zwalczaniem owadów. Tak jak tu widzimy, że porażenie pryszczarkiem praktycznie nie istnieje.
To jest roślina wyrwana z łanu, żeby było widać te nieudolne starania, ale proszę zobaczyć. Korzeń zdrowy, z rozgałęzieniem, wiadomo, palowy, ale z rozgałęzieniami, idealnie zdrowa łodyga. Pan Jarosław we wcześniejszej komunikacji podał nam, że <clears throat> no, ilość łuszczyn wynosiła,
550 do 600.
<clears throat> no to jest imponująca liczba i to naprawdę tutaj w tej chwili widać. Liczba rozgałęzień, no jeśli nasiona zostaną nalane, to myślę, że plon powinien być dobry.
Jak tu widać też i zapylenie musiało być dobre, bo nie ma jakichś uszkodzeń owadami.
Mało abortowanych łuszczyn, nie?
Tak. Jest dobrze odżywiony.
Roślina generalnie bardzo wdzięczna jest za dokarmianie mikroelementami. Jak wspomniałem, tutaj głównie mikroelementy poszły bor, mangan, cynk, miedź, molibden. Generalnie 3 razy podane na wiosnę, raz na jesieni. I jak widać, roślina z łanu wyrwana nie tak źle się prezentuje. Mamy tutaj dosyć dobrą zdrowotność, nie ma jakichś tutaj porażeń suchą zgnilizną czy zgnilizną twardzikową. Zabiegi na opadanie płatków były wykonane generalnie dwa, na jednym polu nawet 3 razy, bo była akurat konieczność taka, że dłużej trochę kwitł z powodu zalania pola wodą, ale tak ogólnie, no, jak widać, się dosyć dobrze prezentuje.
I przypilnowane na owady.